My oddajemy głos ludziom, bo oni wiedzą najwięcej. Sami sprawdźcie Ulica Mówi tylko w Mixtape TV.
Jeżeli mielibyście sobie przypomnieć, co najważniejszego usłyszeliście od swojej mamy lub taty, co powtórzylibyście swoim dzieciom, to co by to było?
O, ciężkie pytanie.
To masz teraz chwilkę, żeby się zastanowić, ja przyjdę tutaj do kolegi.
To jest dobre pytanie, no zawsze wierzyć w siebie.
Okej, to jest to, co byś chciał przekazać właśnie swoim dzieciom, wierzyć w siebie?
No tak, to bym przekazał akurat. To mi mówili od małego, to tak samo bym przekazał.
A może coś sam z siebie teraz, przez te tyle, że ile lat już żyjesz na świecie? Myślę, że z 20 wiosen, z 20. Czy przez te 20 lat nauczyłeś się czegoś, co sam byś chciał przekazać właśnie?
No żeby zawsze no wierzyć w siebie, no w sumie no to rodzice mówili i żeby się nigdy nie poddawać, że zawsze są jakieś wzloty, upadki, trzeba wstać po prostu.
Raz lepiej, raz gorzej, wiadomo. A już wymyśliłaś?
Tak, mama mi zawsze powtarzała, że trzeba żyć tak, żeby się potem nic nie żałowało i że lepiej żałować, że się coś zrobiło, niż że się czegoś nie zrobiło.
Czyli w skrócie tak, jakby jutra miało nie być.
Tak, dokładnie.
No, że rodzina najważniejsza jest też. Z rodziną dobry stosunek. To dla mnie Przekazał moim dzieciom też, tak.
bardzo ładne.
W sumie nic.
Nic ważnego ci rodzice nie powiedzieli, a tobie może coś powiedzieli.
Żebym szanował pieniążki.
O, bardzo ładne. Dobra, nie zatrzymuję was dłużej. Piękne dzięki. Dzięki, na razie miłego dnia, panowie. Najgorsze imię dla psa, jakie możecie sobie wyobrazić, to?
Nie.
Takie najgłupsze, nie wiem, Fafik, Azor, coś takiego. Nie wiem, nie słyszeliście nigdy głup...
Pimpek.
No.
Pimpek. Ja myślę, że gdyby ktoś mnie nazwał Pimpek, bym chodził całe życie obrażony. Nie wiem jak wy.
Max. Max.
Jezu, nie wiem.
A dlaczego akurat Max?
Bo mój brat się tak nazywa i jak potem słyszę, jak jest na ulicy ktoś tak woła psa, to to mega dziwne.
Chyba Kogel i Mogel.
Kogel i Mogel, ale to musiałyby być bliźniaki. Nie?
Tak, dokładnie.
Ej, to jest spoko, nie wiem, czy ci nie ukradnę.
Ja mam psa i on ma na imię Brzoskwinia.
Brzoskwinia. To już jest drugie chyba dzisiaj, które słyszę, jedzeniowe.
Tak, lubię jedzonkę. To właśnie takich mam piesków, a drugie jest kotleta, to...
Kotlet i brzoskwinia. Danie nie musi być bałkańskie, po prostu twoje ulubione, które musisz jeść do końca życia. To co to jest?
Ja właśnie teraz jako nagrodę za to, że tyle przeszłam, sobie idę to danie zrobić.
O proszę. A co to będzie?
Naleśniki z bananami i nutellą.
Mniam.
Kurczak.
Jakiś konkretny kurczak, czy po prostu kurczak?
Kurczak.
I wariacje na temat kurczaka. A sushi smażone, surowe?
Każde możliwe.
Pizza pewnie, albo makarony.
Jakaś konkretna pizza, czy po prostu wariacje na temat?
Chyba różne wariacje.
O, mięso.
Jakieś konkretne mięso, czy krowa, świnia?
Lowina.
Jakieś steki, takie sprawy?
Tak.
Jesteś stekową dziewczyną.
Tak.
Tak musi, no makarony ogólnie, generalnie makarony różne. No.
Ale jakiś konkretny, czy ogólnie makarony?
Ogólnie, no.
A jaki jest twój ulubiony rodzaj makaronu? Nie wiem, spaghetti, penne?
Spaghetti, no.
Dobra, Patryk?
Ja bym chyba pizzę powiedział, bo to jakby pizzę możesz ze wszystkim zjeść, nie?
Czyli pizza, a jaka jest twoja ulubiona?
No chyba capricciosa bym powiedział, tak standardowo, nie?
Jaka jest rzecz, którą powinni wiedzieć wszyscy, ale nie wiedzą?
Wow.
Że jak się z kimś umawiasz na jakąś godzinę, to przychodzisz na tą godzinę.
Bardzo warto o tym powiedzieć. Ja mam na przykład coś takiego, że mam limit czekania na spóźnialskich. 15 minut nie przychodzi, ja idę do domu i może się walić, palić.
Tego.
No, ja powinnam to stosować, bo już się spóźniła.
Ile się spóźniłaś?
Nie, bo ja pomyliłam metra.
Jak można pomylić metra? Są tylko dwa.
No, ale powiedziała mi, że mam być na Młocinach. Ale znaczy powiedziała mi, że mam być w metrze, ja nie wiedziałam, że na Młocinach.
Nie powiedziałam na Młocinach.
Nie wiem, prawdę?
Prawdę powinni wiedzieć. A jaka jest ta prawda? Czy podzielisz się z nami prawdą?
No, że każdy jakby powinien wiedzieć to, co jest prawdziwe o każdym, żeby nie było żadnych kłamstw.
Co powinni wiedzieć wszyscy ludzie? Ciężkie pytanie. Sens życia by powinni wszyscy wiedzieć.
Wszyscy ludzie powinni wiedzieć, jak odnosić się do innych ludzi i ogólnie o szacunku dużo, <laughs> dużo więcej.
Czyli ludzie powinni się szanować ogólnie.
Dokładnie tak.
Uważasz, że ludzie się nie szanują? Nawzajem?
Tak, właśnie tak uważam. Czasami tak.
A jeżeli miałbyś wybrać jedną potrawę, jedno jedzenie, do końca życia musisz się po prostu spożywać, to co by to było?
Polskie czy takie internacjonalne?
Twoje ulubione Jakaś konkretna, czy jakiś...
Pizzę. Z tuńczykiem.
<laughs> Pizza z tuńczykiem.
Tak.
Sushi.
Spaghetti bolognese.
Frytki z ketchupem.
Frytki z ketchupem, ale powiedz, o jesteś, właśnie, to jest bardzo ważne, trzeba o to zapytać, czy lejesz ketchup na frytki, czy obok frytek, czy każdą frytkę po kolei?
Obok frytek, bo nie wszystkie frytki jem z ketchupem.
Kebab.
Kebab na cienkim czy na grubym?
Cienki, mięso wołowe, sos mieszany.
Dobra, bo to bardzo ważne, żeby ustalić, to prawda.
Homar w sosie imbirowym posypany kawiorem i guacamole. I do tego kostka, kromka chleba, ale bezglutenowa.
Nieźle poleciałeś, naprawdę nieźle. Powiem ci, że myślałem, że spaghetti, pizza.
Nie.
A jadłeś już kiedyś takiego?
Jadłem, dobre jest.
A sam umiesz to zrobić, czy nie?
Nie.
Czyli kucharz z ciebie mierny?
Kucharz ze mnie mierny.
Czy jest może jakieś słówko, może być polskie, może być angielskie czy ukraińskie, którego ostatnio bardzo dużo używasz?
O, no nie wiem. No nie mogę tak mówić na kamerę.
Cały czas mówię, no nieźle, no bo dostaję tyle info, że ja nawet nie jestem w stanie tego w głowie sobie ułożyć, nie? No to no nieźle, no to no nieźle.
Okej, a ty?
Kongo przez Bartka.
No jest, chciałbym to powiedzieć, ale to nie wypada tego powiedzieć.
Jeżeli to przekleństwo, to wypipkamy.
Taki przecinek.
Taki przecinek.
Ja często mówię pewnie, że tak.
Okej.
Ale z jakiegoś takiego...
Ja nie wiem, nie wiem.
Jak ktoś ma, nie wiem, super stylówę, to jak się teraz mówi? Bo ja już nie wiem, za moich czasów się mówi o swag, a teraz?
Że ma dowolny fit.
Dowalony fit, okej.
Albo może być, że slay wygląda, czy coś takiego.
Okej.
No.
Ile tu się można nauczyć rzeczy?
Kongo.
Kongo? Domyślam się dlaczego, ale muszę zapytać akurat, dlaczego akurat Kongo?
Bo no po prostu z ziomami sobie chodzimy, robimy Kongo na mieście.
Mój push. Push? Ale taki push jak...
Nie, push, że wciśnij, tak, przełącz coś takiego, nie?
A dlaczego akurat to? Nie mogę nie zapytać.
No, latam w symulatory lotnicze i tutaj ze znajomym właśnie mamy wirtualną eskadrę, nie? Jak zmieniamy radio, to mówimy push i tak już się przyjęło, że jest push, nie wiem, push McDonald's, idziemy do Maka, nie?
Pamiętasz może, nie wiem, słowa swojej mamy bądź taty, które tak ci utkwiły w głowie, że chciałabyś je przekazać swoim dzieciom?
Tak. No właśnie muszę przetłumaczyć, bo to było po ukraińsku.
Okej.
Ale trzeba żyć w każdym momencie i nie martwić o tym, co będzie jutro, co będzie w każdej chwili, coś takiego.
Nie no, wydaje mi się, że wracając do tej mamy, to tak jak większość osób słyszałem, ucz się. <laughs> No i chyba to też będę powtarzał swoim dzieciom, no bo z wiadomych powodów.
Można przeklinać, czy tak średnio? To mój piętą i miej minę uśmiechniętą.
To jest to, co byś przekazał własnym dzieciom, tak?
To jest to, co bym przekazał własnym dzieciom. Ewentualnie jeszcze jest słowo, cytat mojego taty, że nic nie jest ważne, ważne są tylko czyny odważne.
Żeby słuchać siebie, a nie innych.
To nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że taki najdziwniejszy tekst od mojej mamy to było, że jeśli za dużo nakładasz maskary, to kruszą ci się rzęsy, więc...
No, moja mama to samo mi powtarzała właśnie, jak ten, żebym nie nakładał, bo tak, no to samo, totalnie, nie, totalnie dziewczyno. A jaka jest rzecz, którą powinni wiedzieć wszyscy ludzie, według was?
Żeby mi nie odejmować obserwacji z Instagrama, bo...
Mi też odejmują, ja nie wiem, jak to się dzieje.
Ja ostatnio wbiłam 1000 i wczoraj patrzyłam, to już miałam 999.
Może jakaś relacja im się nie spodobała, a według ciebie co powinni wiedzieć wszyscy ludzie?
Że jest z Pauliną.
Myślę, że świat powinien to wiedzieć.
Że nie powinno się robić krzywdy zwierzętom.
Okej.
Że trzeba się myć.
O, bardzo <laughs> ważne to jest, zwłaszcza w komunikacji miejskiej. Apelujemy teraz tutaj do wszystkich ludzi. Myjcie się po prostu. Chcesz coś dodać?
Chyba nie.
Czyli jesteśmy jednozgodni w tym temacie.
Że nieważne co się stanie, nigdy się nie poddawać.
Żeby być miłym?
Nie wiem.
Dobra, pięknie ci dziękuję w takim razie. Miłego dnia. Do widzenia.
My oddajemy głos ludziom, bo oni wiedzą najwięcej. Sami sprawdźcie Ulica Mówi tylko w Mixtape TV.